Ty rozumiesz swój fenomen w internecie?
Ciężkie pytanie. A jaki to jest fenomen?
No tak, niezależnie gdzie byś dzisiaj nadawał, wydaje mi się, że stworzyłbyś sobie stronę nitro.pl i ludzie i tak by ciebie oglądali, ludzie i dalej by ciebie szotowali, dalej by wycinali, dalej by zapraszali do podcastów, niezależnie co by się zrobiło z Nitro, ludzie dalej będą chcieli ciebie oglądać.
To miłe. <laughs>
Nie, no ale to jest po prostu suchy fakt. Myślę, że też rozumiesz to, że jak wyrzucono cię z YouTube'a, to jednak te wszystkie shorts, to wszystko gdzieś tam po prostu cały czas latało i cały czas to się wyświetlało. Ludzie za tobą podążają. Dlaczego?
Bo myślę, że jestem w miarę autentyczny jak na ludzi, którzy w internecie występują. A poza tym też myślę, że sporo osób identyfikuje się z tym, co mówię, ale trochę im brakuje odwagi, żeby samemu to powiedzieć.
No nie masz wrażenia, że w ogóle cały internet jest tak trochę skonstruowany, że znasz tych ludzi od środka, też mówiłeś o tym, że influencerki to często
Tak, oni bardzo